Cześć! W tym odcinku poruszę temat transportu starożytnych budowli. W dyskusji archeolodzy bardzo małą uwagę poświęcają kwestiom technicznym i niezbędnej wiedzy inżynieryjnej, która wymagana jest do transportu kamiennych bloków ważących nawet i setki ton, a czasami więcej. Ale w międzyczasie chciałbym przypomnieć tym, którzy mają konto na Facebooku, że tam również możecie obserwować ciekawostki i inne dziwy. Będą się tam pojawiać posty dotyczące różnych miejsc i odkryć, ale także posty będące zapowiedziami następnych odcinków, które będą w przyszłości udostępniane na YouTubie. Jeżeli jesteś ciekawy takich informacji, to koniecznie zacznij obserwować profil na Facebooku. Jeżeli nie chcielibyście przegapić jakichkolwiek postów na profilu, to wystarczy ustawić sobie priorytet wyświetlania wiadomości. Tutaj pokazuję właśnie, jak to się robi. Oczywiście dotyczy to również innych profili na Facebooku, nie tylko mojego. Gdy jesteśmy już przy temacie obserwacji różnych profili na Facebooku, to chciałbym polecić stronę poświęconą starożytnym cywilizacjom. Regularnie dodawane są tam ciekawe posty i w komentarzach można natrafić się na ciekawe wymiany poglądów. Dlatego, jeżeli interesują Cię starożytne budowle i pozostałości po naszych przodkach, to obserwuj stronę Śladami Przeszłości oraz Ciekawostki i inne dziwy. Teraz czas powrócić do tematu dzisiejszego odcinka. Oficjalna egiptologia upiera się, że Wielką Piramidę zbudowano w ciągu 20 lat. Dla porównania zobaczymy, jak radziła sobie z podobnymi wyzwaniami nasza zaawansowana dwudziestowieczna technologia. Na myśli mam stanowisko archeologiczne w południowym Egipcie, zwane Abu Simbel. Obok znajduje się jeszcze inna mniejsza świątynia, ale wiele osób kojarzy to miejsce właśnie dzięki tej większej. Inaczej mówiąc, Abu Simbel to starożytny kompleks świątynny, zawiera dwie świątynie, które zostały zbudowane za panowania Ramzesa II, a przynajmniej tak twierdzą egiptolodzy. Ta większa budowla została stworzona ponoć w celu uczczenia zwycięstwa nad Hetytami w bitwie pod Kadesz w 1274 roku przed naszą erą. W ciągu kilkunastu dni na kanale powinny pojawić się jeden bądź dwa odcinki poświęcone właśnie wspomnianym tutaj Hetytom. Świątynia Abu Simbel położona była kiedyś nad Nilem, teraz jednak znajduje się nad jeziorem Nasera. W celu stworzenia Wielkiej Tamy Asuańskiej w latach 60. XX wieku planowano zalać część obszaru wzdłuż brzegów Nilu w Sudanie i w Egipcie. Niektóre egipskie zabytki miały znaleźć się pod wodą i zastanawiano się, jak je przed tym uchronić. Jednym z pomysłów było stworzenie kopuły i wypełnienie jej wodą. Dzięki temu woda ta byłaby niezmącona mułem z dna i oferowała dużą widoczność. Turyści mieliby być spuszczani na odpowiednią głębokość w specjalnych windach. Ostatecznie zdecydowano się na przeniesienie świątyni. Została ona wycięta ze skały i przeniesiona 60 metrów wyżej. Zabytki osadzono w sztucznej górze z betonowym rdzeniem po to, żeby zachować naturę świątyń.
Tutaj widzimy, jak to wygląda w tym momencie. Głęboko pod wodą znajdują się pierwotne świątynie, a więc bardziej miejsce, gdzie były właśnie położone te świątynie, a to, co się udało, przeniesiono właśnie na górę. Całe to przedsięwzięcie składało się z trzech etapów. Polegało najpierw na zabezpieczeniu terenu, potem na wycięciu i rozbiórce elementów oraz na odbudowie w nowej lokacji. Warto wspomnieć, że kierownikiem tych prac z ramienia UNESCO był polski archeolog Kazimierz Michałowski. W całym procesie użyto najnowocześniejsze wtedy technologie, dźwigi, ciężarówki, piły i mimo to rozebranie i złożenie konstrukcji zajęło 5 lat. Niektóre z bloków ważyły 30 ton. W sumie było tam jakieś 2200 bloków i tak jak powiedziałem, prace trwały aż 5 lat. Jeżeli porównamy to do Wielkiej Piramidy, to składała się ona z 2 milionów bloków, a więc przynajmniej 900 razy więcej. Dodatkowo wiele bloków w piramidzie było znacznie cięższych niż w tym kompleksie świątynnym. Świątynię Abu Simbel przeniesiono, tak jak już też mówiłem, 60 metrów wyżej, a przecież olbrzymie granitowe bloki z Wielkiej Piramidy sprowadzono z Aswan, oddalonego jakieś 700 kilometrów. Więc jak sami widzicie, skala tych dwóch przedsięwzięć jest nie do porównania. Przeniesienie tego kompleksu świątynnego to jest w porównaniu do zbudowania Wielkiej Piramidy jak zabawa w piaskownicy, a na przykład na drugiej stronie zbudowanie domu mieszkalnego. Ktoś może pomyśleć, że przy przenosinach świątyń zatrudniono być może tylko garstkę ludzi, stąd trwało to tak długo. Ale z tego co wiem, to w procesie przenosin brało udział nawet i 3000 ludzi. Ja osobiście nie kupuję tych słów egiptologów, które tłumaczą właśnie, ile trwała budowa Wielkiej Piramidy. Według mnie jest to nierealne i czas ten został dosłownie wymyślony tylko po to, żeby uwiarygodnić różne frazesy egiptologów. Moim zdaniem, za pomocą środków, którymi dysponowali Egipcjanie, nie było to wykonalne. W tym odcinku to będzie już wszystko i chciałbym się właśnie pożegnać, podziękować za wszystkie lajki, komentarze i udostępnienia. I jeżeli ten filmik również Cię zainteresował, to zachęcam do podzielenia się nimi ze swoimi znajomymi. Być może jeszcze kogoś innego zainteresuje temat starożytnych cywilizacji. A im więcej nas będzie świadomych tych wszystkich rzeczy, tym wydaje mi się, że jest lepiej. No i między innymi właśnie po to powstał też ten kanał, żeby propagować wiedzę tego typu. Cześć, na razie, do usłyszenia w następnym odcinku.